Kąt prosty, zachowując tu.
Mhm.
I pokryło ładnie maszynę. Nie?
Mhm.
Biorę ekierkę dwie trzecie, przyłożyłem do przedniego widelca, pokrywa ładnie, ładnie maszynę względem ramy.
No tak.
Samą ramę.
I trzecia, aha, okej, dobra.
I trzecia ekierka, wchodzi tylne koło do przednich podnóżków.
No tak. <laughs>
I cała magia polega na tym, że tak naprawdę każdy motocykl ma swoje geometryczne jakieś tam założenia.
Mhm. No tak.
I okazuje się, że wszystkie najładniejsze motocykle zawsze trzymają się spirali Fibonacciego. Wszystkie. Okazuje się, że piękno jest wyliczalne. Na przykład jak robisz Cafe Racera, to nie będziesz szukał na trójkątach. Tylko Cafe Racera będziesz szukał w trapezach.
No ale dlatego fajnie było się spotkać, wiesz, i przede wszystkim pokazać tą oto maszynę i właściciela posłuchać, co tutaj się pojawiło, bo Junaczek M szesnaście, przynajmniej tak większość z Was powinno to znać, ale tak na dobrą sprawę, w oryginale to był jako Regal Raptor i rzeczy, które ja wychwyciłem, albo inaczej, znaczy, których nie wychwyciłem tak naprawdę, czyli e, sama podstawa tego sprzętu, jego rama. Wygląda to identycznie jak M szesnaście, jak się na pierwszy rzut oka spojrzy. E, oczywiście poza zawieszeniem, które rzuca się w oczy, e, no jest, jest nietuzinkowe. E, mówię, że z czego to jest? Jakiś, jakiś, jakaś wydumka własna tak naprawdę.
To jest wydumka na bazie oryginału kupionego gdzieś tam u Chinola.
To...
Nie wiem, nie pamiętam, czy to było AliExpress, czy jakieś inne chińskie, chińskie forum.
Mhm. Bo ja widziałem to zawieszenie gdzieś i to chyba w tym motocyklu. No.
Yy, tylko że ma poprawione wszystkie rzeczy, które są mankamentami, bo znaczy ta sprężyna jest wzięta z mana z ciężarówki, a wewnętrzna sprężyna to już są dwie sprężyny też z pompowtrysku do Iveco.
Mhm.
Tak samo zresztą na, sam, na sprężynie z pompowtrysku jest zrobiony amortyzator tylnego siedzenia.
Okej, to nawet ładnie chyba pracuje, co? Tak na, na...
Yy, pod moją wagę. Od razu mówię, że, że podejrzewam, że jeżeli siadłby ktoś na tym bardziej pełnowymiarowy, ty pewnie byś dociążył, podejrzewam, że może nie na ramię, ale tobie by to za wiele nie dało.
No to ja bym pewnie to dociążył tak, żebym siedział na ramie. Okej. Znaczy ogólnie dlaczego miałby cokolwiek dawać?
Yy.
Bo to jest jedyne zawieszenie z tyłu, które tutaj mamy. I to, czego ja nie dojrzałem, a co to Kuba mi przyzna-, przekazał, e, i jak się przyjrzeć bliżej, to już wiadomo. Rama wygląda jak M szesnaście, to zacząłem, ale jest mocno, mocno przekonstruowana, bo tak, cała dupa, mówiłeś, że z czego pochodzi?
W ogóle cały kit ramy jest z Shadowki sześćset.
No właśnie, z Shadowki sześćsetki.
Gotowiec z Amazona, który można kupić właściwie, yy, znaczy w Stanach.
za, za śmieszne pieniądze.
Mhm.
I dwa takie kity są pospawane ze sobą.
No, bo tak to tak naprawdę geometria jest zachowana. E, główka ramy, no bo wiadomo, numery W I N, e, to musiało pozostać. Tutaj to mówię, że jest stara wsadzona w nową.
Oryginalnej ramy widać tylko główkę, bo rama jest nasunięta na, na oryginalny kawałek, żeby się wszystko ładnie zgrało, bo dół, ta część ramy jest odtworzona na grubszej i, na grubszej i grubościennej rurce.
Tak, tylko główka, reszta jest wzmocniona. No tak. To mi się podoba.
No, przelew z chłodnicy.
Jagermeister.
Bo po prostu estetycznie ładnie wygląda.
Nie no, jest estetycznie, klimatycznie do tego wszystkiego pasuje idealnie.
Półlitrowa butelka Jacka byłaby bardziej klimatyczna, no ale ciężko byłoby ją tutaj upchnąć, prawda?
No dokładnie, dokładnie tak. A tutaj...
Poza tym byłby trochę overkill względem pojemności układu chłodzenia.
<laughs> tak, tak, tak. Ale wracając jeszcze do ramy, do tego całego kitu, to tak, tutaj dupa została wyspawana tak, że tak naprawdę nie mamy amortyzacji, którą M szesnaście miała, czy tam Regal Raptor, bo on powstał jako Regal Raptor, a tudzież był sprowadzony z Francji, tak mówiłeś?
No, tak jakoś było.
No, no to powiedzmy, to mniejsza o większość, to jest dokładnie ta sama maszyna, która była u nas dostępna. Stąd też nie ma tutaj logotypów Junaka żadnych, bo chyba Regal tego nie montował. Natomiast tutaj powinny być dwa amortyzatory, które amortyzowały tylną część ramy i były takim ala softailem, tak? A tutaj faktycznie mamy z krwi i kości hardtaila, no i to widać. Dojeżdżaliśmy tutaj taką wyboistą drogą i ja na Afryce już cierpiałem, a co dopiero mówić tutaj na takim twardzielu. Dobra, reszta, kolejne detale, bo tych jest tutaj dużo. No oczywiście customowa kierownica nie powinna nikogo dziwić. Zbiornik jest przekozacki, jeśli chodzi, zobaczcie, nawet mówię mocniej, czy...
Przekręcić.
A, a, przekręcić, dobra, dlatego mi za pierwszym razem nie szło. No spoko, no ale e, bardzo...
Zbiornik to generalnie jest yy, Frankenstein trochę, bo na pierwszy rzut oka wydaje się, że to jest normalny Sportster, ale ze Sportstera była wzięta tylko górna skorupa.
Mhm. Okej. <laughs> A, żeby pasowało pod ramę, rozumiem.
Yy, bo tak, żeby pasował pod ramę, był oryginalny tunel środkowy wzięty, yy, bo nie chciało mi się rzeźbić swojego.
Mhm. Jasne.
Prościej było wyciąć i wspawać tamten, nie?
No tak, no znaczy nie chciało się, ale jednak...
Zwłaszcza, że, zwłaszcza, że sporciak jest z grubej blachy zrobiony.
Mhm.
Więc skoro sporciak jest z grubej blachy, to nic nie stało na przeszkodzie, żebym ja go sobie wyciął w kształt, ale o centymetr więcej i tą kształtkę zagiął do góry, żeby ten spaw miał na co złapać, nie?
Mhm. Okej.
Stąd też ten kołnierz tutaj. On może nie jest zbyt estetyczny, ale to, to jest właśnie urok.
Mm, powiem Ci, że przy tym malowaniu, jak patrzę na to, to nic mi nie razi w oczy. E, wręcz przeciwnie, po prostu fajnie to wygląda. E, no i rozwala mnie <coughs> poziom paliwa, e, jak jest pokazywany. Normalnie rureczka, grawitacji nie oszukasz.
Ale to się przynajmniej nie zepsuje.
Tak, to się nie zepsuje, widać to zawsze. No jest genialne, tak? I w swojej prostocie. E, takie detale, o których mi wspomniałeś, to chociażby z pistoletu do tatu, z ma-, ma-, maszynki do tak.
Z maszynki do tatuażu są wyciągnięte śruby do naprawy w ogóle przepustnicy, która była zepsuta. Się okazało, że po prostu pasują, a miałem kilka...
Aha. Gwinty, wszystko to samo?
No tam standardowe metryczne, tylko chodziło o to, że to były dosyć małe śruby, bo to były czwórki, piątki, yy, albo i czasami trójki, tak?
Bez przerabiania, bez niczego, plug and play. Mhm. Okej.
Ciężko było mi takie śruby u siebie na warsztacie znaleźć i w którymś momencie dotarło do mnie, że mam kilka takich sztuk maszynek, które będą przecież idealnie pasować.
Jasne. Mhm.
Jeszcze tego nie widać, tak? Ale założenie było takie, że skoro już pakować części z maszynek, to niech to ma jakiś klimat, niech to się odbije, więc skóra na, na obicie tych siodeł, kiedy dojdą do ostatecznej formy, yy, tak jak rozmawialiśmy, będzie wytatuowana zwykła brązowa skóra, taka klasyczna bydlęca.
Aha. Okej. Znaczy, wiesz, y,
Więc ten surowy wygląd jeszcze bardziej to fajnie podkreśli.
z-, wiedząc, wiedząc o takich detalach, e, i patrząc na twoje ręce chociażby, więc to wszystko po prostu tak kozacko do siebie pasuje, e, że wiesz, że po prostu fajnie. Tutaj, dobra, już widzę, że tam jest pusta pucha, e, czy, czyli...
Imitacja zbiornika olejowego była zrobiona z dwóch gaśnic, gdzie się, nie pamiętam teraz czy pięcio czy dziesięciokilowych, ale to są dwie, dwie czapki zespawane ze sobą, nie?
Mhm. Bo to też imitacja to ci nic nie daje. Aha. E, jasne. E, M szesnaście miała tutaj gdzieś mniej więcej stacyjkę. E, tu stacyjka jest nie dość, że w bardzo ciekawym miejscu ulokowana, e, czyli na tej właśnie imitacji zbiorniczka, ale to, co mnie rozwaliło dokumentnie, kurde, ja chcę takie coś do swojego wodza. <laughs> Bez kitu, śrubokręt. I...
To jest na razie ordynarne i prosto zrobione, bo to jest dopiero świeży patent.
Aha.
Ja wiem, to powstało ze dwa tygodnie temu.
Okej.
Eee, do podkreślenia tego wszystkiego, jak spotkam się z autorem malowania, z Dixonem, chciałbym, żeby wypisał mi tutaj o takim ładnymi liternictwem, odręcznie, tak samo jak są robione wszystkie piny na zbiorniku.
Mhm. Mhm.
Eee, taki napis Drive it like you stole it.
<laughs>
No i teraz będzie to pięknie potem komponować z tym, z tym śrubokrętem wbitym w stacyjkę.
Tak, to, to dokładnie. Tak, tak, tak. No klimacik, e, pierwsza klasa. Mm.
Także na razie to jest prototyp, to na pewno będzie krótsze, bo albo ja, albo pasażerka haczymy o to mocno nogami, więc wszystko będzie na tyle skrócone, żeby ten śrubokręt, było go jeszcze ciutkę widać, ale nie żeby odstawał na tyle daleko, nie?
Mhm. Tak, no zwłaszcza pasażerka, jasne. Tylko mu-, dla pasażerki musisz, e, Loctite'em poprawić, e, set po drugiej stronie, bo dzisiaj...
Loctite'em migomatem.
E, e, tak, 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 bo to jest to też bardzo ciekawa rzecz, <laughs> którą mi tutaj Kuba przekazał, jak wygląda Loctite do Chińczyków. E, migomat, po prostu.
Jedyny skuteczny.
<laughs> Jedyny skuteczny, tak. E, zegar w nietypowym miejscu, ja narzekałem w U M-ach, że one są, e, w głupim miejscu zamontowane, że nic na nich nie widać, że strasznie nisko trzeba się schylać, e, ale Widzisz coś na nim? Znaczy inaczej, jeśli on, jeśli, jeśli on, z drugiej strony do czego on ci jest potrzebny, tak?
Jak potrzebuję, to widzę, ale prawda jest taka, że <clears throat> zastanów się nad tym, jak ty często spojrz- spoglądasz na, na licznik.
Eee, w tym, w tym porąbanym motocyklu cały czas, bo coś kombinuję i próbuję zmienić, wiesz, ustawienia jakieś takie inne pierdolety.
Jak mijasz fotoradar? No, ale to, to patrzysz nie na licznik, tylko na komputer pokładowy.
E, tak, tak.
A prawda jest taka, że jak jeździsz motocyklem i szukasz jakichś wrażeń, to raczej nie patrzysz na licznik, tylko na to, jak ci się jedzie.
I, i to... E, ja ostatnio robiłem materiał o nawigacji. W takim ekranie, wiesz, przysłali mi do, do testowania. E, I tak jak nagrywałem to, to tak miałem z tyłu głowy, po co ja to robię? Ja wiem, ja, ja lubię gadżety, ja na, montuję takie pierdoły na motocykl, ale jak jadę na motocyklu, to nawala mi ten telefon, nawala mi ta nawigacja, przecież to totalnie od, odciąga uwagę od takich właśnie, od samej przyjemności, jaka jest jazda czymś takim.
Tak. Wiesz, dlaczego ja mam uchwyt na telefon? Spójrz na ten motocykl. I tutaj Janosik jest elementem obowiązkowym, bo do domu nie wrócisz, jeżeli cię zatrzymają.
No.
I, i to tylko o to chodzi. A prawda jest w zupełności taka, że jak potrzebujesz spojrzeć na licznik, to sobie na niego spojrzysz, ale nie musisz go widzieć cały czas.
No. No tak.
Ja wiem, że jest taki przepis, że tak być powinno.
Ja powiem ci.
Jedyne, jedyne podejrzewam, że co uratowałoby mnie na stacji diagnostycznej, czy, czy, czy wśród policjantów przy pytaniu o ten licznik, to stwierdzenie, że tu jest mi wygodnie, tak?
Aha. Mhm.
A jego pozycja wyląd- stąd wylądował tu z jednego prostego względu. On po prostu tak daje po oczach, że w nocy nie dało się jechać.
Aha, no a to mówiłeś, tak, że...
Przecież to nawet tutaj, gdzie jest tylko lekka szarówka, jak ja włączę y, licznik, to on sam z siebie już daje grubo po oczach.
Nie, no tak, te, te diody to są yy, horrendalnie mocne.
I wyobraź sobie, no, kiedy używasz długich świateł, no jak jest ciemno, tak?
No to widzisz, kiedy ich używasz.
A jak ja mu włączę światła, to nawala mi niebieską diodą prosto w oczy.
No, no, to fakt. dziesięć tysięcy osiemset. Ty,
Yy, jak go kupiłem, ja zakładałem ten licznik w zeszłym roku.
e, ale to na, i nakulałeś tyle kilometrów na nim?
Przez półtora roku, no.
Teraz niech ktoś się znajdzie, kto marudzi, że o, twarde zawieszenie, u, za głośny, za cichy, za coś tam jakiś. Kurczę, no to jest, to jest dopiero <laughs> jazda na takim sprzęcie, który trzeba poczuć i...
Ale to weź pod uwagę, że to jest mój jedyny środek transportu.
No, okej, no tak.
Tam <laughs> trzydzieści procent może to są jakieś tripy, ale dojazdy do pracy naprawdę to jest co najmniej czterdzieści procent tego przebiegu, tak?
Mhm. Mhm, okej. Nie, plany jeszcze na niego, y, tutaj niekończący się projekt, można powiedzieć, tak?
Przede wszystkim skóra. Przede wszystkim skóra, to bo to, to projektu nigdy się nie kończy, nie? Przede wszystkim wymiana tego, tych obić, ale najpierw chciałbym dojść do kształtu siedzeń, które będą mnie interesowały.
Mhm.
Drugą sprawą jest to, że na pewno chciałbym zmienić kierunkowskazy, które leżą tutaj No nie najciekawiej, tak? Te trzy w jednym kierunki są fajne, ale już wypatrzyłem sobie patent na to, że na, wysoko, na ośce byłyby montowane stopy, yy, nie, na ośkach byłyby kierunki, a stopy byłyby teraz w oryginalnych miejscu kierunkowskazów.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lub opcja numer dwa, kierunkowskazy tam, gdzie są, a z miedzianej rurki chciałem zrobić najpierw oplot, yy, żeby ten mój krzywy spaw za, zakryć i z tego oplotu by sobie dyndała szubieniczka, w której byłby schowany stop z pozycją.
Aha. No, no. A? Okej, no to, to, to też by było spoko. No dobra, dobra, no to czyli to, tak, tak to bywa, nie? Ja, ja się śmiałem z, z tego, że mój ogarek jest, wiesz, nie, nieskończonym projektem, tylko jak zobaczyłem ilość pracy, która tu jest włożona, bo na zdjęciu, wiesz, widzę, o, fajny, nie?
No, pomalowany, nie?
Dobrze, dobrze, dobrze pomodowany, nie, wiesz, wychwyciłem te niektóre rzeczy, ale nie widziałem tego poziomu paliwa. Widzę, że nieźle zmodowany sprzęt, ale teraz jak patrzę na niego, ty mi opowiadasz o tej ramie, e, o, o, tych, o, o tym, co tu zostało zrobione, to
On względem oryginału jest bodajże dwadzieścia centymetrów dłuższy.
o,
Tak licząc od środka koła do środka koła, nie?
aha, no to tego, no dobra, same, same widelec pewnie jest troszkę dłuższy już.
Bo w ogóle widelec jest wyciągnięty i ma troszeczkę inny kąt natarcia, bo kąt natarcia musiałem w ogóle dostosować do tego, jaki mam widelec.
Mhm.
Że ta linia musi być prostopadle do drogi, jak wyprostujesz motocykl, bo to zawieszenie nie będzie inaczej prosto, yy, pracowało tak, jak należy, tak?
Mhm. Pracowało w żaden sposób. Mhm.
Bo to w dużym uproszczeniu jest yy, wahacz.
No tak, tak, tak.
To jest po prostu wahacz, tak?
I taki, taki kolejny ciekawy smaczek. To na tej rurze było. Jak nisko schodzi sprzęt? No bardzo nisko, bo to te zadarcie to jest właśnie <laughs> od, od zakrętów, a nie od gleby.
Niestety jeszcze na poprzednich podnóżkach.
Aha.
Teraz już najpierw szura podnóżkami.
Aha.
E, aczkolwiek gdzieś jest plan, żeby zrobić mu, mu e, te midsety, tak?
Mhm, mhm.
Nie forwardy, tylko, tylko midy.
No, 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 no.
E, i puścić je ciutkę wyżej. Japońskim sposobem przykręcić je tutaj do bloku i wypuścić je gdzieś tutaj.
Aha. No ciekaw jestem, czy ten blok by to wytrzymał.
Bo wtedy, wtedy możesz jeszcze szybciej jeździć.
No tak, tak, tak.
Pamiętaj, że choppery to były pierwsze sporty, bo je się cięło po to, żeby były szybsze.
Tak, no bo, znaczy inaczej, bo, e, bo e, dużo ludzi jak widzi taki motocykl, to mówi, znaczy ten to jeszcze okej, ale seryjny taki motocykl, to mówi, że to jest chopper. Nie, chopper to jest e, stuningowana wersja e, cruisera.
Cruisera.
Tyle. W takiej, takiej popularnej nomenklaturze, tak? E, a u nas jak się widzi motocykl właśnie z dłuższym widelcem, z sakwami, juchami, czy tam jak zwał, tak zwał, to o, chopper, chopper jedzie.
No niestety tą, tą, tą smutną nomenklaturę nadały nam seriale typu Orange County Choppers czy Gas Monkey Garage i tak dalej.
E, tak. No ale właśnie Orange County Choppers, no bo robią choppery, czyli...
Ale to nie były choppery, to były, znaczy to West Coast Chopper to nie Old School Chopper.
O, w sumie
Może to też, to tak jakbyśmy chcieli porównywać, no chopper to chopper, ale to równie dobrze możemy powiedzieć, że to, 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 to oba to są motocykle, no.
Aha. No tak, tak. Nie...
I tak samo niby twoja Afryka, jak i to, to też jest motocykl, tylko zupełnie inny.
No wiesz, to tak, tak jak Znaczy te, te choppery, tam te, te nazewnictwo tak przyległo, tak jak każdy sportowy but, to jest w Polsce, do, do pewnego czasu to był Adidas, tak?
Tak, dokładnie.
Że mam Adidasy, no nie.
I to chyba tak niestety wychodzi.
No. <laughs> I to jest, to jest bardzo podobnie rozwiązane. No, no i nie wiem, czy mogę zdradzić, yy, silnik, tak? Jest już jakiś plan, bo silniczek leży, tylko kwestia remontu i wpakowania go w ramę.
I, i będzie Ironhead.
No właśnie.
Bo cały czas słyszę, że hmm, chiński motocykl se kupiłeś, tyle pracy włożyłeś.
No i, ale co tu jest chińskiego poza tym silnikiem już, który jest z Japonii zerżnięty?
A prawda jest taka, że ja jestem człowiekiem... Koła, koła, koła.
No, to, ale to proszę cię, gadanie, że o, bo to jest chiński motocykl, kupuję sobie chiński motocykl.
<laughs>
No i co z tego? Kupujesz chiński motocykl, ma dwa koła, ma kierownicę, jedzie do przodu, skręca, hamuje, e, daje frajdę. W twoim przypadku, no, e, w każdym zakresie. No to co tutaj, co z tego, że to jest z Chin, nie?
Ja naprawdę nalegam, żebyś ty się nim przejechał.
Dobra.
On jeździ strasznie, ale to, całe, to jest cała frajda, że ty jedziesz sześćdziesiąt na godzinę i masz więcej emocji niż jadąc jakimkolwiek sportem ponad dwie paki.
Ja ci, ja ci dam się przejechać ogarem na kostkach, pięćdziesiąt z hamulcami bębnowymi, to zobaczysz, co to, <laughs> co to znaczy nieudana próba samobójcza. <laughs> A ja go jeszcze na siedemdziesiątkę zrobiłem, żeby był szybszy, nie?
Dokładnie.
Dostarcza wielu wrażeń, chociaż zupełnie innych niż tutaj, przypuszczam, czy jak inna maszyna. No ale mówię, każdy motocykl da się lubić i, i nieważne skąd on pochodzi, ważne, że daje frajdę, a tutaj, no sami widzicie, jest naprawdę przekozacki.
No sam, sam fakt tego, że się spotkaliśmy tutaj, yy, bo to jest to, co ja całe życie powtarzam. Ja jeżdżę z tym motocyklem na wystawę i może sukcesów nie zbieram, ale ja to sobie traktuję na zasadzie przynajmniej mam wejściówkę z Afriko.
Słuchaj, to, to, to raz.
Jak mogę go wystawić?
Z drugiej strony nikt nie spojrzał na Afrykę, jak jeździliśmy razem. Wszyscy patrzyli na, na ten motocykl.
To jest to, co rozmawialiśmy, że ja chociażby jadąc tutaj z Kalisza, tak, do Warszawy, yy, to po piątym czy szóstym przestałem liczyć, ile osób mija mnie i nagrywa ten motocykl.
<laughs> Tak, tak, tak. Nie no, ja wiesz, staliśmy...
A jest gdzieś taka narcystyczna natura człowieka, która mówi yy, ci, że to, to, to się podoba, to jest fajne, to znaczy, że zrobiłeś coś dobrego, nie?
Oczywiście, że tak. Oczywiście tak. Nie no, ja mówię, nawet na, na światach, jak staliśmy gdzieś, e, to, to wiesz, patrzę po, po tych samochodach, a ludzie...
Bo, bo Afryka jest cichsza, dlatego.
O, a to to już w ogóle, nie wiem, to wiesz, to jest taki normalny motocykl jak motocykl, a tutaj masz, e, widać, że ktoś tutaj kawał serca e, włożył, widać, że ty włożyłeś kawał serducha e, w ten sprzęt e, i go słychać, i go widać, i no i robi wrażenie. Dobra, i to tyle w sumie tak na dobrą sprawę. E, Planów z Kubą dalszych zdradzać nie będę, ale to chyba nie, mam nadzieję, nie ostatnia okazja, jak się razem widzimy i, na, i nagrywamy.
Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję.
Na początku taka zajawka w postaci, chciałem powiedzieć, Junaka. Dobra, no to tyle w takim razie na dzień dzisiejszy o customie Kuby i do następnego. Jak się podobało, zostawiajcie, wiecie co, pod filmem.
Do zobaczenia.
No, tymczasem.